Jo, z tej strony to kolejny odcinek z gry Fortnite. I dzisiaj mam dla was luźne gierki, ale z nowym łukiem. I jeszcze jedną wzmiankę na temat przyjemnego parku, którą przed sekundą ukradkiem kamery pokazałem. Nowy łuk znajduje się na tajnej twierdzy albo koło tajnej twierdzy, czyli tam jest taki mały domek, tam też może być Lara Croft. To jest egzotyczna broń, dla mnie, znaczy mi się mega podoba. Tyle powiem. Troszkę droga jest, bo kosztuje o Boże, tam było ammo. Kosztuje 500 golda. Ale jest mega fajna jak dla mnie. Ja sobie już piję poty i lecimy dalej. W sumie łuk sobie wyrzucę i to w sumie też, bo te rzeczy będą mi niepotrzebne. O nie, wilk. Słyszałem wilka. A walić wilka. Zaraz ucieknę i tak. Dzień dobry, pani Laro. I macie tutaj, jak widzicie, za 500 jest łuk. Ja sobie go kupuję. I lecimy na Szczecin. Idę wam pokazać wzmiankę związaną jeszcze z przyjemnym parkiem. Bo nie wiem, czy pamiętacie, był odcinek, gdzie pokazywałem wam zmianę na mapie. Czy co tam było? Na temat tam, że tą barykadę ktoś zbudował na przyjemnym parku. To właśnie też no ma trochę wspólnego. Bo nie wiem, czy pamiętacie, pojawiały się filmiki na YouTubie z teorią tego, że przyjemny park zdziczeje, będzie strefą dziką. No i to się prawie potwierdziło, bo dzisiaj to zauważyłem, nie wiem, czy to było wcześniej gdzieś, czy nie, ale ja to dopiero dzisiaj zauważyłem. A mianowicie to, że o, zostaw mnie. Że boisko już jest trochę dzikie. Nie wiem szczerze mówiąc, czy to było od początku, ale dla mnie, bo wiecie, że ja nie grałem długo, nie było mnie na ten Fortnite długo, nie grałem i ja nie wiem, czy to już jest trwała zmiana po prostu, albo wiecie co, może to wcale nie jest zmiana, może ja po prostu jestem ślepy i dopiero teraz to zauważyłem. Tylko dla mnie to jest <laughs> dziwne, bo nie widziałem tego. Szczerze mówiąc, Wcześniej było tego więcej, jak w poprzedniej grze grałem, to było tego więcej. Tylko nie jestem pewien, czy to glitch, ale wiem, że na pewno trochę zdziczał ten przyjemny park. I tak jak już mówiłem, postaram się wygrać gierkę z tym łukiem, który jest według mnie mega kozacki. Szkoda, że on się tak nie ładuje ten od razu, tylko po chwili. Jak chce się już nim znowu strzelić, to ups, ładowanko, elo. I właśnie przegrałeś grę, bo ci ktoś kropnął. O, dzień dobry, kanistrze. Wie pan chyba, co ja chcę z panem zrobić. Papa. Kurde, czy on znowu mi się przeładował kolejny raz? Nie wiem. Elo. Najfajniejsze jest to, że nie trzeba do tego żadnej specjalnej broni, ani, znaczy ammo, ani to się nie marnuje. Po prostu można ze strzału od łuku brać elo. Gierka wygrana. Elo, żaba. No, no właśnie. Dzień dobry, żabo. Naprawdę to tak blisko sięga? Nie. Nie. Sięgnij, głupi łuku. Dobra, jednak zasięg to ma malutki. Ale... No Chryste Panie, no jeszcze się walnąłem o drzewo. Ale jakąś prędkość tam daje. Na przykład tak da się złapać, da się złapać. Da się wejść szybciej na górę, o. Elo. A, o, dobra. Kurde, nie mam już strzał. Ej, no właśnie, bo ja sobie tego w końcu nie przestawiłem. Teraz szukuję... A, strzał do łuku, strzał do łuku, strzał do łuku, siomi stąd. Gówno śmierdzące. Prawdę. Aha! Ktoś go strzelił ognistym łukiem. Elo. Ja pożyczę to. Nie to, nie to! Dobra, widzimy się za chwilę. Już jestem, jeszcze nie mam do końca łuku, ale o to mi chodziło. Nie wiem, czy to jest po prostu glitch, ale według mnie to chyba nie jest glitch. Takie kompletnie... A, to może być glitch. No dobra, to ja już się zamykam. <laughs> I lecę na ten.
Lecę po łuk. Co? No dobra. O, pięknie. Ale się za... Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> I do widzenia. Elo. Tamten biedaczek już nie ma szans na przeżycie. Nie, głupi samochodzie. Ui. <laughs> Naprawdę. W ogóle zawsze byłem ciekawy, czy to można zniszczyć. Da się tutaj normalnie nawet tirem wjechać. Elo, do widzenia, dzień dobry. Ej, oby mi tylko nie wyeliminowali czata. Halo? Hej. Dobra, jest. O Boże. Chłop. Nie eliminujcie mnie. Błagam. No ja nie wiem, czy to się nadaje na blisko. Czy tam była pompa? Czy tam była pompa? Nie, kurde! Co? Ja... Czy on miał 1 HP? Dobra, to jest żenada. Zaraz wracam. No dobra, już prawie jestem. Prawie... O matko, raptory, no jeszcze czego. Tylko ich tutaj gówniaków małych brakowało. Nie dość, że wilki, nie dość, że raptory. To niech będą jeszcze gracze. To już będzie szczyt wszystkiego. Po prostu. Piję i lecę. No naprawdę, jeszcze tutaj, no i... Czego głąbi mały? Ohoho! Prawie spadłem. Szybko, ej. Lara, chodź tu. Bo zaraz mnie zeżrą. Jak te raptory mogą mieć drewno? Nie dziwię się, że one wyginęły. Szczególnie takie ślupowe drewno. Jest! Elo. Tak i tak. Oho. Dobra, może jednak się...
Znowu będę miał puste konto. Ej! Mój łuk! Już mam 3000, ale to tam 5, zmniejszyli do 5000 limit. Naprawdę. Tego i tak łatwo będzie mi się odbić. A dobra, ewentualizacyjnie tam to postawiłem. Matko, prawie bym spadł. Fajnie, że robią tutaj efekt taki, że nie ginie się od upadku. Choć nie wiem, czy w zwykłych grapplerach nie było tego efektu, że jak się spadało z wyższej wysokości, to chyba... Nie pamiętam, ale to by się przydało do Skybase'a. Choć nie jestem pewien. Może. O matko, no. Ej, mordo, oszczędzisz mnie? Ale ja ci nie oszczędzę. Oj, biedny. Ja wiedziałem, że on nic nie ma. Sorry. Trochę mi w sumie smutno, że zabiłem tego nubeczka. Choć w sumie to mógł nie być nubeczek. Po prostu broń nie miał. Miał dobrego skina. Niech leży w pokoju. Albo w spokojnym niepokoju. Dobra. Papa. A, bo tutaj jeszcze... A motorówki pozabierali, ale chamy. Przez chwilę mi się wydało, że ktoś tu przyleciał na lotni. To było dziwne. A nie, to tutaj były te motorówki. Chcę zrobić tego śmiesznego... A naprawdę! A nie, dobra, jest jedna. Chcę zrobić tego śmiesznego glitcha, co się... <gasps> Ale piękne rzeczy! Ale to są przepiękne rzeczy! Normalnie. Już wam pokazuję tego glitcha. Dajcie sobie tutaj. Już zresztą nagrałem o tym odcinek krótki i nie chcę wam się owić. No. I elo, bierzecie sobie ten dowolną broń i to wam tak zostaje. Możecie zrobić taką strzałkę albo coś w tym stylu. <laughs> Ciekawy jestem, czy to naprawiam, bo byłoby fajnie. Chciałbym zrobić ten challenge, ten łowię rybki będąc rybką.
Dobra. To sobie zachowam, ale chciałem coś do jedzenia. A nie do rzucania, żeby ten... Kropnąć gracza. O, jest coś! Jest coś! Jest coś do jedzenia. Co to jest? <gasps> Proszę, a ja mam fula. Jestem mądry. Co to jest? Bez jaj, czy tam jest jakiś czat? To pewnie, to jest wynajęty czat. Lipa. Aha. Lipton. Lipton.exe, bo oni mają granaty. A ja nic nie. Elo i giń. W ogóle szkoda, że zrobili ten benzynę do tych aut. Znaczy Boże, do motorówek. Bo teraz nie da się już robić ten suchy, ten Boże, haka na suchą motorówkę. Przez chwilę tutaj był łuk. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale przez chwilę tutaj był łuk. A dobra, <laughs> jak zużyłem go. Idealnie! Ej. Nie. <laughs> Ten Fortnite zepsuł kucanie. No, przynajmniej będę bezpieczny. O Boże, ale nie zmieniłem broni. Nie zmieniłem na broń. Teraz będę tak z łukiem. O! Z łukiem ten. Jak mnie ktoś ten zacznie bić, znaczy się, to ja nie dam rady do niego strzelać, ani się bronić, bo jak strzelę, to ten. To z łuku harpunowego. Nie było mnie, byłem tutaj cały czas. Ja tutaj byłem. Ja tutaj byłem, mordo. Nic się nie dzieje. Spokojnie. Spokojnie, ja tutaj byłem. Jestem tylko miłym krzaczkiem. Ej, patrzcie. Ale ironia. Jestem krzaczkiem, który zamienił się w krzaczka. <laughs> Czemu on się leczy? A może, o Boże, rybką. Albo apteką. W sumie wszystkie mają, każde leczenie ma taki efekt. O matko. No bez jaj. Serio, ja stałem koło tego krzaka? To ja sobie mogę zrobić tak, a nie zauważy różnicy. Bez jaj, ja nie wiedziałam, że koło takiego krzaka stoję. Ej, on mnie zauważył. On mnie zauważył. Ty szujo! Jestem krzaczkiem! Zostaw mnie.
Dobra, będę tak prunczył graczy. <laughs> Idę w sumie do niego. Będzie beka, jak on mnie zobaczy. Jestem krzaczek boss. O! Ty, jak śmiesz do mnie strzelać? Jak ty śmiesz do mnie strzelać? Jak ty śmiałeś do mnie strzelić? No, szkoda, że nie mam teraz tych opon. To bym sobie auto podwyższył, a tego nie mogę ruszyć. A nie, mam opony. Fajnie. Fajowo. Może to zrobię tak. I to przy okazji zrobię tak. A jeszcze nie skończyłem, bo jeszcze muszę zrobić tak. Na fulla. Będę się starał o wina. Siomi krzaku. Znaczy ten namiocie. Jaki krzaku namiocie? O! Boing, boing, boing. Te auta mają fatalną przyczepność. W ogóle ostatnio taką mam do was wiadomość, bo zapomniałem wrzucić odcinka aktualizacji i jeszcze wam coś no, o tych oponach wcześniej aktualizacji, ale jeszcze zapomniałem wam o czymś powiedzieć. Wiem, że wy już to wiecie, ale po prostu to dodam. Tak po prostu. Boss ma teraz jajecznicę. Wiem, że już to wiecie. Nie musicie myśleć sobie, że ej, przecież my już to wiemy. O, naprawdę? Po co mnie gonisz? Ja ci ucieknę, czy tak, czy siak. Serio te rybki dają tylko 40? Ej, ej, strzały. Trzeba zbierać strzały, no tak. Ej, ej, o. Jedź, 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 ecie, pecie. Ecie, pecie, gówno w lecie. Wiem, że tam jesteś. Nie oszukasz. Co? Nie macie? Elo, mordo. Jump, jump, bump. Srom. On mi przebił opony. Zwiewam póki czas.
Walić kości, <laughs> walić mięcho, uciekam. Elo. Nie macie pieseł. Chyba pieseł. Ta, pieseł, pieseł. Reload, reload. Fast. Fastre, fastre. O, tam jest chłop. Ty, tu, ty, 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 tu, tu, ty, tu, ty, tu, ty, ty, tu. Fast reload. Aha, nie mam z czym. Pięknie. Jeszcze nie jest pode mną. Prawdę. A ammo to gdzie? W dupie. Za przeproszeniem. <gasps> Widzę cię. Steamował się ktoś. 48 dostał. Ładnie. I leży. Tam już go chłop porobił. Choć wiecie co, ja sobie wezmę tam potę. Jeden celny strzał. Ratujcie mnie, ludzie! Naprawdę. Naprawdę. Jeszcze straciłem ten HP. Trochę. Kolejny raz podłowałem. Ej! Co się stanęło? Ten chłop mnie przyciągnął. Się tak łatwo nie dam. Chcę wygrać. A, 8 osób. Myślałem, że są dwie osoby, ja mam po prostu dwa fragi. Jakim cudem miałam dwa fragi? Jedną osobę zabiłem, a drugą... Jedną osobę zabiłem, to tego bez broni. Bezbronnego... O Boże! Bezbronnego bezbronia.
Nie, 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 proszę, nie. No czemu? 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 Przecież... Co jest? Przecież strzeliłem. Ach, ha, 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 ha. Dobra, wiecie co? Nie udało mi się wygrać. Challenge nie zaliczam na 7. miejsce. No, przynajmniej byłem w pierwszej w top 10. Z tego odcinka to by było na tyle. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych moich filmów i łapce w górze, jak spodobał się ten film. No i